Trochę. Mmm, jest cudowna, orzeźwiająca. Nawet nie marzyłam o czymś takim. Ojej, tu jest też śliczny mały kubeczek z galaretki. Spróbujmy się z niego napić. O tak, to jest jeszcze smaczniejsze. Jenny, a może zajmiesz się swoim kloszem, co? No jasne, co ja tu mam? O, galaretka i eksplodująca posypka. Wow, no nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wsypię posypkę do kubeczka. Brakuje mi jakiegoś płynu, takiego jak malini. Stój, Jenny, to moje. Daj mi swój kubeczek, sama ci naleję. Ojej, patrz jak bulgocze, czyż to nie wspaniałe? Muszę tego jak najszybciej spróbować. Też chcesz trochę posypki? No dobra. Wow, też wyszła fajna reakcja, ale ekstra! To super, że się zaprzyjaźniłyście. Myślę, że zarówno różowe, jak i niebieskie słodycze są równie pyszne, a w połączeniu ze sobą niesamowite. Nie zapomnijcie zjeść swoich jadalnych kubeczków.